Witam Was w kolejnym dniu serii Luty. Nagrywam ten początek już bardzo dużo razy, więc już po prostu przejdźmy do filmiku. W ogóle ostatnio lubię takie rzeczy. <laughs> Dajcie znać, czy Wy też sobie naklejacie na twarz dziwne rzeczy. Bo ja od dawna, ale od niedawna <laughs> publicznie. Dobra, lecimy dalej. Dzisiaj mam do Ciebie jedno pytanie. Mianowicie, na ile opinia innych hamuje Cię przed robieniem tego, o czym marzysz? No bo czasami nam się wydaje, okej, żyjemy sobie swobodnie, swobodnie coś tam robimy, działamy, ale jednak gdyby nie opinia innych, to robilibyśmy coś innego albo czegoś byśmy nie robili. Więc proszę Cię, zastanów się teraz, czy filtrujesz jakąkolwiek decyzję w swoim życiu przez strach o opinię innych. Na ile ta opinia innych ogranicza Cię w życiu? Na ile strach przed byciem skrytykowanym? Na ile strach przed opinią kogokolwiek innego odbiera Ci cokolwiek, odbiera Ci jakąś możliwość, jakąś szansę, jakąś nadzieję, jakąś chęć zrobienia czegoś. Wiecie, ja zanim zaczęłam YouTube'a, bardzo długo chciałam zacząć YouTube'a, już wielokrotnie o tym mówiłam, że już jako nastolatka bardzo chciałam zacząć YouTube'a i pamiętam, jak jeszcze chodziłam do liceum, do gimnazjum w sumie, potem do liceum i nawet na studia, zawsze udawałam, że mówię do kamery, zawsze cokolwiek nie robiłam, to udawałam, że mówię, że robię vloga, że robię jakiś haul zakupowy, ponieważ ja dorastałam w erze, wiecie, hauli zakupowych, tutoriali makijażowych i w ogóle takich DIY i tak dalej. Więc ciągle gdzieś przewijał się u mnie ten temat tego YouTube'a i ja bardzo tego chciałam. Tylko że po pierwsze, no nie miałam, powiedzmy, możliwości sprzętowych, a po drugie, przede wszystkim bardzo mocno się stresowałam, nie tyle opinią ludzi w internecie, co opinią ludzi w moim życiu. Czyli że jeżeli nagrałabym filmik i ktoś by się z moich znajomych dowiedział, to po prostu by mnie wyśmiali. Pamiętam, jak na studiach, na początku studiów założyłam kanał na YouTubie i nawet chyba pojawiły się na nim z dwa filmiki, ale bardzo szybko je usunęłam, ponieważ przeraziła mnie myśl o tym, że ktoś mógłby to zobaczyć. I wiecie, to właśnie jest takie, że się ze sobą kłóci, bo z jednej strony wstawiałabym filmiki i chciałabym, żeby był szeroki odbiór, żeby stać się youtuberką, a z drugiej strony bałabym się, że zobaczą to moi znajomi. No, to jest coś, co się ze sobą kłóci, co jakby wysyła sprzeczne sygnały, więc czy jest w Waszym życiu taka sytuacja, która chodzi Wam po głowie od dłuższego czasu, ale nie robicie jej, nie robicie tego kroku ze względu właśnie na strach przed opinią innych? Wiecie, to jest bardzo trudne, Zwłaszcza jeżeli nie ma się pewności siebie i pewności tego, co się robi i trochę się robi pewne rzeczy w ciemno, ale warto wziąć ryzyko, żeby iść za głosem tego serca i jakby dążyć do tego spełnienia. Oczywiście mówię na swoim przykładzie i słuchajcie, teraz na przykład jak sobie pomyślę o tym, że wysyłam filmik w świat, to nie mam takiej myśli, że o kurczę, ktoś lepiej, żeby tego nie zobaczył, tylko jakby mam świadomość tego, że może to zobaczyć absolutnie każdy. Wszyscy ludzie, których kiedykolwiek znałam w życiu, mogą to zobaczyć i jakby mam z tym okej. <laughs> Szczerze powiedziawszy, już długi czas temu pozbyłam się barier, jeżeli o to chodzi. A to też dlatego, bo kiedy tak długo chodziło to pragnienie, to kiedy w końcu zaczęłam robić to wedle tego pragnienia, to zobaczyłam, ile mi to daje. I daje mi to tak dużo, że opinia innych nie może mi zabrać, nie może mi ująć tej mojej radości, którą czerpię właśnie z tworzenia chociażby YouTube'a. I właśnie pomyślałam sobie, że o tym trochę do Was powiem, bo to jest ciekawa rzecz, że my czasami nawet nie wiemy, ile byśmy byli w stanie zrobić nowych rzeczy w swoim życiu, gdyby nie ten strach przed byciem ocenianym, przed krytyką, zwłaszcza naszych bliskich, przed krytyką znajomych, przed przyklejeniem łatki jakiejś przez właśnie ludzi, którzy gdzieś tam w naszym życiu są. Tylko pod koniec dnia jesteś ty. Nie ma innych ludzi, jesteś ty. I czy pod koniec dnia dobrze ci z tym, co robisz, czy jednak czegoś brakuje? Bo ludzie przychodzą do życia, odchodzą, a ty zostajesz. I teraz na ile to, co robisz, wyraża ciebie, a na ile wyraża strach przed opinią innych. To jest temat, który warto sobie przemyśleć wewnętrznie, bo ja odkąd nie boję się opinii innych, w ogóle mam ją gdzieś, to robię coraz to nowsze rzeczy. I spełniam się w tym niesamowicie i jest to niesamowite uczucie, które polecam każdemu. Na przykład mam świadomość tego, że ludzie, którzy kiedyś mnie znali, oglądają pewne moje social media, obserwują mnie, ponieważ mam <laughs> oczy i widzę. I to, co jest dla mnie ciekawe w moim podejściu, to, że ja już dawno przestałam filtrować to, co robię przez to, kto może to zobaczyć. I to jest niesamowita wolność, że nieważne kto patrzy, ja robię to, co robię ja. Jestem sobą, nieważne kto patrzy. I życzę Wam, żebyście doszli do takiego poczucia, bo jest to niesamowite poczucie wolności w działaniu i wolności w wyrażaniu siebie pod różną postacią. Dzisiaj w sumie taki temat. Powoli, no, w zasadzie nie powoli, bardzo szybko zbliżamy się do końca tej serii. Słuchajcie, bo już tylko jutro i pojutrze i mamy koniec serii Luty. I I cóż, nie wiem, czy w marcu polecimy dalej, zobaczymy. Na pewno filmy będą pojawiać się regularnie. Myślę, że chciałabym 2 razy w tygodniu tutaj się pojawiać. No i cóż, zapraszam oczywiście na mojego TikToka, zapraszam na mojego Instagrama oraz do moich e-booków. Mój najnowszy e-book Bądź bardziej, manifestuj skutecznie, śmiga sobie na całego w internecie, śmiga sobie po moim sklepie i też już śmiga na wielu Waszych urządzeniach mobilnych, więc bardzo mnie to cieszy. Już dziękuję Wam za to, że kupiliście e-booka. Bardzo jestem wdzięczna wszystkim osobom, które tego e-booka zakupiły. I cóż, jeżeli temat manifestacji, ale idący troszeczkę głębiej niż jakiś tip manifestacyjny i to wszystko, co jest tak po wierzchu, Was interesuje, to zapraszam do e-booka. To by było na tyle. Widzimy się tutaj już jutro. Dziękuję, że tu jesteś. Jesteś i to wystarczy. Do jutra.